Heja, heja, to ja Umbra, a my kontynuujemy przygodę z Dickiem Marcinko. Nasze cele. Przedostań się do pałacu i znajdź centrum sterowania, zniszcz placówkę i ucieknij. Sounds easy. Okej. Przez bramę z kolcami przechodzi, ale przeskoczyć przez
Jak ja kurwa nienawidzę ogrodowych labiryntów!
30-centymetrowy murek to już będzie problem, nie? Wiadomo. Okej, przemykamy się. Klimat świąteczny. Święty Mikołaj w wersji amerykańskiej.
Вижу этого чертова врага!
Okej, zamieńmy sobie na kałacha. Chodzisz między wrony, karacz, jak i one. O, come on.
Меня подстрелили!
No, ciebie już nie ma. Położyłeś się dobrze. Idź spać, misiaczku. Co my tu mamy? Uuu, rzeczywiście przyszły święta w tym roku trochę wcześniej. Tetetka. Dobra, zamienimy sobie na tetetkę. Nawet fajnie. Zobaczymy, co potrafi. W bliższym starciu z tymi
Стрелять в него!
dwoma frajerami.
За ним! За ним!
O! No. Powiedzmy, kałach wciąż jednak jest moim ulubionym karabinem w tej zabawie.
Тянет и тянет. В атаку! В атаку!
Między innymi dlatego. No cóż, jemu już raczej zimno nie będzie przeszkadzać. Dobra, powolutku, pomalutku zbliżymy się do bramy.
Czy ci skurwiele nie mają nic do roboty?
Nie mają, stary, to wiesz.
Spodoba ci się to, złama się.
Sowieci w ten sposób walczą z bezrobociem. 10 ludzi wykonuje robotę, którą mogą spokojnie wykonać dwóch. Czy ich tu jest 30, czy jeden? Cóż, nie ma wielkiej różnicy. Dokładnie o tym mówiłem. Dało wam to coś? Trzeba było zostać w ciepełku, a nie się szwendać po okolicy.
To miejsce jest konkretnie posrane.
No cóż. Zgadzam się z Dickiem. Jakieś granaty?
Nie. To idziemy dalej. To jest Lenin? Nie, już myślałem. Chociaż może. Ale w greckiej todze. Czy to jest Dragunow? Dobra. Zawsze się przyda. Nie ma jak strzelić facetowi w łokieć. Zawsze działa. Sprawdzaliśmy już na Koreańczykach. Idziemy, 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 idziemy. Tu po lewej, po prawej, po prosto. O fuck. Jakiś skurwiel mi tu granatami rzuca. Drzwi mi zamknęli. Nieładnie.
Po prostu nie umiecie się trzymać z dala ode mnie.
Racja. Nie umieją. No chodź do tatusia. Do tatusia Marcinko. Czy twoja matka nie była w Polsce jakieś 30 lat temu? Nie. Co to, granatnik? Chyba tak. No to come on, jak go dorwać? Dobra. 3 pociski, ale też się zabawimy. Uuu, no to musiało go zaboleć. Czy to zmienić na jakiegoś innego gnata? Może być to. Fuck, za długo przeładowywałem, a on jak przeładowuje, to wolniej chodzi.
Jakie proste.
Coś jeszcze tutaj będzie? Nie? Aha, ten frajer. Czyli tu jakieś 6 pocisków. No, zawsze jakaś zabawa. Wow, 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 granaty. Tak to nie lubimy. Okej.
Jezus, kurwa, ja pierdolę!
Dick, spokojnie, spokojnie, dorwiemy ich, nie przejmuj się. Bardziej na luzie, wiesz, styl lat 70. Chill the fuck down. Dobra, otwieramy. Innego nie Ma. No i proszę bardzo, jak kulturalnie, czyściutko. Na spokojnie. Fuck, to są te sukinsyny w kevlarowych kominiarkach. Ale z tym też sobie jakoś poradzimy, a co? Szafka z bronią. Jeszcze bo mamy Dragunowa w zanadrzu. Oj, chyba się szykuje jakaś grubsza akcja. No zobaczmy.
Тянется и тянется.
Okej. Biblioteka. Oglądał ktoś GoldenEye?
To jakiś pieprzony cyrk!
Tam jest też ta scena w archiwum. Strzelają. Papiery latają dookoła. Oh, come on. Papa. O, come on. Powiedz mi, jak to było w ogóle możliwe? Jak ty przeżyłeś tego granata? Nie bardzo lubię rozwalać książek, nawet jak mam w domu jakąś zniszczoną, to...
Kurwa mać, niech to wszystko szlag!
No proszę bardzo. Było szybciutko. Po czym to ja... Aha, nawet jeżeli mam w domu zniszczoną książkę, to jej nie wyrzucam, tylko mam taką specjalną półkę na nie. Nie lubię. A już najgorzej jest palić książki. Fuck, mam dość. Bądź tak miły i umrzyj. Dobra, tam powinien być jeszcze jeden twój kolega. Gdzie żeś się schował, co? O, przede mną się nie schowasz. Uniwersalna prawda. Grawitacja. Podatki. Uuu, bunkier. I śmierć. I Marcinko. No, chociaż śmierć i Marcinko to jedno i to samo. Tu będziemy działać po cichu, cudownie. Noktowizorek. Idziemy sprzątać po cichu. Nie ma się co rzucać, chłopaki. Bum! Trzecie oko. Będziesz lepiej widział w ciemnościach. No zabili człowieka, zabili. Taka praca. Co ja poradzę, wiesz. Płacą mi za to. Kolejny geniusz, który się schował obok wybuchającej beczki. Czy ja dobrze widzę? Tak, ciężki karabin maszynowy, cudownie.
Ciężki karabin i nóż. Najlepsza para. Trzeba się było chować koło beczki. Głupio, głupio. U, tam jakiś kolega się próbował schować. Not for long. Tam siedzą. A ja mam na was metodę. Najedzcie się. No zgadzam się. Co, skurwyl od tego nie umarł? Nie szkodzi, na niego też jest metoda. Na każdego jest metoda. Na głoda. Zostań do centrum. Czytam. Uciekaj z centrum sterowania. Dobry wieczór. Hej, kolenda, kolenda. Chciałbym pośpiewać kolendy. Pozwoli nie byli panowie, to nie. Raz, dwa. I od razu szerszy uśmiech. Co już wiemy, skąd Joker ma te blizny. Uzyskaj dostęp do czego? Chyba do konsoli. Okej, proszę bardzo. No dajesz, Dick.
Cholera! Admirale, odbiór!
Marcinko? Cholera jasna, gdzieś ty się podziewał?
Znalazłem radziecki silos rakietowy. Prawdę mówiąc, stoję w jego centrum sterowania.
Brawo.
Jak dla mnie mogłeś nawet znaleźć dziewicę Maryję robiącą stójkę. Zlekceważyłeś rozkaz. Uwalę ci dupę na sądzie wojskowym.
A to bym chciał zobaczyć.
Proszę posłuchać, admirale. Mam tu tonę gówna do przełożenia, ale żadnej szufli. Te komputery to jądro w pełni sprawnego systemu namierzania antybalistycznego.
<laughs> Ups.
Nie mówisz poważnie.
Tarcza rakietowa.
Te komuchy zorganizowały sobie działającą tarczę antyrakietową. Mogą zestrzeliwać nasze atomówki w powietrzu.
To jest to, co Amerykanie mieli budować w Polsce teraz.
W ten sposób, jeśli zaatakują pierwsi, nie mamy szans na odpowiedź.
Ale Obama się wycofał. No cóż.
Jasny gwint. To koniec zimnej wojny.
No, nasza zimna wojna też właśnie się rozpoczęła.
Nie wierzę, przegonili nas?
Mam nadzieję, że będziemy mieli tą tarczę. Zobaczymy.
Nic z tego. To komputery z systemem namierzania.
Albo przynajmniej Marcinko.
Zmienię im cele.
Nie? Tarcza antyrakietowa albo on.
Wykorzystam ich własne rakiety, żeby zmieść ich z powierzchni ziemi.
Na to taki deal możemy ugrać.
Nie bądź durniem, Dick, to coś większego niż twoje ego. Wyślę cały oddział jak najszybciej.
Ja tu jestem, oni nie. Przeczekam to w bunkrze.
Odmawiam, komandorze, to istne szaleństwo!
O brachu, ten dzień właśnie stał się konkretnie popierdolony.
Co ty zrobiłeś?
Kurde.
Związek Radziecki może mnie podrapać po jajka.
No to też chciałbym zobaczyć. No i proszę bardzo, jemu też kask nie pomógł. No ale to już ich sprawa. Dobra, do bunkra.
Trwoga! Słuch sygnale trwogi!
Co oni mówią? Czy ktoś zamawiał demokrację? Wow.
Tyle miliardów zielonych utopiliśmy w programie Gwiezdnych Wojen, a tu pieprzone komuchy wyprzedzają nas o kilka długości. Kto by pomyślał?
Proszę bardzo.
Hej, tylko ja jestem w stanie zająć się ich umocnieniami. Dupki pożałują, że mają dziś wartę w pałacu.
Wiadomo.
W ich kierunku zmierza ostra rozpierducha.
Przedostań się do podziemnych bunkrów pod pałacem, zbierz wszystkie dane na temat systemu naprowadzania rakiet. Dowiedz się, gdzie zabrano drugą partię rakiet. Na koniec dokonaj sabotażu. Znajdź silosy rakietowe, zniszcz pozostałe rakiety i ucieknij. Okej. Ooh, how bad is that? Nie ma zmiłuj. Aha, i znowu mamy nasz sprzęt. Panie technik, proszę się dokładnie tutaj przyjrzeć, na czym problem polega. Ale najpierw drzemka, pół koniecznie. Gdzie tu jest wyjście? Aha, zielona lampka zawsze oznacza wyjście. Dobry wieczór. Okej, zamieniamy na kałacha. Jest troszeczkę bardziej skuteczny. Mam wrażenie. Może mniej celny, ale kij z tym. Okej, znajdź i odzyskaj komputerowy system namierzania.
Zapracuję sobie na dzisiejszą dniówkę.
Luz. Tup, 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 tup. Dzień dobry. Zastanawiam się, czy przy takim ciosie facet jeszcze wydałby jakiś dźwięk. W gruncie rzeczy wbijamy mu ten nóż gdzieś tam w potylicę. To on nie powinien już w zasadzie nic czuć.
Kurwy syny, ach!
No. Oj, tam już nie narzekaj, trochę oberwałeś. Tam na dole nikt oczywiście tego nie usłyszał. Się będziemy przejmować. Nie ma zmił, idziemy na pałę teraz. Teraz jest Rambo style. Sowieci mnie wkurzyli. Teraz nie ma po prostu zmiłuj. To już jest tylko Ja jestem już tylko ja. Dokładnie. Trzeba było we mnie nie strzelać. Miałeś szansę. Miałeś swoją szansę, sukinsynu. A kto umarł? Ten nie żyje. Jednak klimat Rambo to jest fajna sprawa. Już przeładuj sobie, Marcinko, spokojnie. Pozamiataj pana. Okej, i proszę bardzo. Nie mógłbyś umrzeć. Zobaczmy, czy ci granat pomoże w podjęciu tej ważnej decyzji. Nie? No dobra, to zrobimy to po mojemu. Ktoś tam jeszcze jest? Chyba nie. Ciężki karabin maszynowy. No, jak panowie z takim sprzętem do mnie próbowali. To my się, chłopaki, nie dogadamy. Zamiast z ciastkami czy coś, to od razu z ciężką amunicją. Nieładnie, nieładnie. No jak mamy budować wspólną przyszłość, jak tutaj takie numery państwo wykonujecie? Proszę bardzo, jeden szybki cios i było po zabawie. Przeładujemy. Proszę, co? Jak mnie nazwałeś? Dostał w kolano, ale widzę, że się szczególnie tym nie przejął. Idziemy dalej, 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 dalej. O, tu przynajmniej drzwi otwarte. Bardzo inteligentnie. Stanąłeś akurat w świetle drzwi, jak ja wchodziłem po schodach. No, jak to nie jest samobójstwo, to już nie wiem, jaka jest definicja. Widzisz? Koledzy popełnili dokładnie ten sam błąd. Dokładnie. Ojoj, nic się nie uczą.
Mam nadzieję, że lubicie fajerwerki, czwoki.
Wyjdź po cichu z bunkra. No, nie wiem, na ile po cichu mi się to uda, ale będziemy się starać.
Chyba są troszeczkę za daleko. Przeładuj, zobaczmy, co tam się dzieje. I używamy bombek. Uuu, stary, wlazłeś prosto na granat. Kiepska opcja. Raz. Tu mamy jakichś kolegów, nie? Wszyscy zaczęły wybuchać rakiety. Usmażyło ich. No i bardzo dobrze. My jakoś nie wiadomo. Okej, co tam się w ogóle działo? Co to było? Nie odpoczywamy. Okej, ile mam granatów? Jeden. Wypadałoby wziąć jeszcze. Tam są po drugiej stronie, widzę. O, coś tam jest. Łap granat. No, widzisz. Trzeba było złapać i odrzucić. Nie uczą was tego na kursach. Chociaż w sumie tutaj chyba nie ma takiej opcji, nie? Uuu, to musiało boleć. Okej. 4 wiszące kałachy nie mogą oznaczać nic dobrego. No, widzę, że się zaroiło od chłopaków. Niedobrze. Tu się spróbujemy schować i ocenimy sytuację. Co ja mam na drugim? Aha, to myślałem, że Dragunowa. No szkoda. No, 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 pa, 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 pa. Pa, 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 pa. O, samochody wybuchają, zapomniałem. Dobra. A ciężarówki, ciężarówki też, ciężarówki też. Dobra, pa, pa, pa. Chociaż nie wybuchają tak łatwo jak w GTA.
Kurwi wiele!
No. Ilu was tam jeszcze zostało, co? Jeden? No, misiaczku, ja wiem, że tam jesteś. Chociaż nie, w sumie już cię nie ma.
Well, that was easy.
Możecie mi wysłać rachunek, złamasy.
<laughs> Wyślemy, wyślemy.
Zmierzam w kierunku tej hydroelektrycznej tamy dostarczającej zasilanie dla doków, gdzie Rosjanie instalują na tej łodzi system antybalistyczny. Żeby tylko udało mi się rozwalić te turbiny, wtedy łódź postałaby tam trochę dłużej. Musimy zaryzykować, inaczej koniec z życiem w wolnym świecie, brachu.
<laughs>
Może to i desperacka próba, ale z pewnością lepsze to niż czekać na dalszy rozwój wydarzeń.
Rakiety są w drodze do rosyjskich doków dla okrętów podwodnych, gdzie zostaną zamontowane. Doki pobierają zasilanie z tamy w okolicach Reazjanowki. Odcięcie prądu uniemożliwi łodziom podwodnym odpłynięcie. Przedostać się na tamę i zniszcz turbiny i ucieknij. Ale tym zajmiemy się już w następnym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie i do usłyszenia.